Tak się zapinają na ten zestaw. Słuchajcie, tak się prezentuje cały ten zestaw kompletny. Jeszcze raz wam pokazuję. Słuchajcie, zestaw od namiotu na ziemia spod. Nie ma pomatłane. Byle jako o ziemia. O, zobaczcie, jak on skocze, ten zestaw. Nie ma pomatłany. Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam zestaw karpiowy krok po kroku i po tym jak go zrobimy, to wam pokażę hardkorowy test taki, że się ten zestaw nie ma prawa zaplątać do rzutu, do wywózki. Już wam wszystko pokazuję po kolei, jako taki zestaw poskładać. Wyda go robił z fluorokarbonu zero przecinek trzydzieści milimetra, jak widzicie. Cezaro odmierza jakieś pięćdziesiąt centymetrów. Tak, już jak sobie odmierzył fluorokarbon. Cyk. Wyprostuję go tylko. Standardowo na samym początku nawleką stoperek, słuchajcie. Cyk. I robimy tutaj taką malutko zwykłą pęteleczka. Cyk, pętelka gotowo, zaciągnę. Odcinamy ten kawałek niepotrzebny. I teraz po prostu nabiją przynęta, na którą będę chytał, czyli mały popek, mała kuleczka pop-up czternaście milimetrów i kuleczka dwudziestomilimetrowa. Nabijamy to teraz tutaj na ta, na ten nasz przypon, co będzie. Daję stoper, słuchajcie, zwykły taki przeźroczysty. Cyk, stoperek zaciągam. I tak jak wam kiedyś godał właśnie ta kulka czy pelet, jakby nie było tego stopera, to by tak właśnie lotał, zobaczcie, i ten stoper, i ten stoper po prostu by wypadł przy długaniu ryb pod wodą, dlatego właśnie tym stoperkiem dociągamy ta kulka, słuchajcie. Już dowamy hoczyk, hoczyk jakiego użyję, to jest korda Crank X. Bardzo ostre hoki, wam powiem. Przekładam przez oczko do środka, jak widzicie, ustawiam sobie odległość wosa.
Ja zawsze robię tak, jakiś, o, wystarczy powiedzmy, że ten pół, pół centymetra luzu za hokiem. I teraz po prostu owijam. Przeważnie owijam tak długo, aż mi dotknie, o, do grota. I przeciągamy nazad przez oczko do środka. Cyk, cyk, zaciągamy. Zestaw jest gotowy. Słuchajcie, i teraz wam pokażę krok po kroku, jako poskładać cały zestaw karpiowy, czyli ciężarek, jak ja to robię. Słuchajcie, tu mam zestaw gotowy. Nie potrzebuję już ani pozycjonera, bo ten fluorokarbon mi ten hoczyk po prostu, zobaczcie, za każdym razem się będzie wbijał. O, cyk, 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 będzie się obracał. No i teraz na końcu przypona robię zwykłą pętelka też, odcinam ten niepotrzebny kąsek. Teraz czy do pop-upów, czy nie do pop-upów używam takich ciężarków firmy Fox z taką gumką. Dokładna nazwa, już wam powiem, jak się to nazywa. Quick, Quick Change Pop-up. I już wam pokazuję, jak to tutaj właśnie montuję. Jakiś powiedzmy, powiedzmy te pięć centymetrów od haczyka to właśnie montuję, żeby to trzymało. Cyk. Teraz niepotrzebne te końce tej gumy obcinam. Jeden, drugi. I po prostu mam taki dociążeni, że ten zestaw będzie tak na dnie leżał. Słuchajcie. Tak wygląda cały zestaw. I teraz wam pokażę, jak go zamontować kompletnie na żyłce głównej. Tak, słuchajcie, tu już trzyma żyłka główno z kołowrotka. Na sam początek daję stoper do samozacinającego, żeby zrobić samozacinający zestaw. Cyk jeden, cyk drugi, żeby to bardziej trzymało. Stopery już są na żyłce. Słuchajcie, teraz jak do stopery daję malutki koralik. Malutki koralik na żyłka.
Cyk. Za koralikiem leci krętlik. Potem wam to całe pokażę, jak to dokładnie wygląda. No i teraz po prostu biera, jeszcze daję taką gumkę helikopterowo. A dlaczego, to wam zaraz pokażę. Nakładamy ją też na żyłkę główną. Cyk. Po kolei wszystko. I teraz po prostu już biera Speedlinks. Taki właśnie on. Do szybkiej wymiany ciężarka, czy tam koszyczka, jak to woli. Już go tutaj wiążę. Normalnie jak krętlik, słuchajcie. Przekładam. I tak jak krętlik pięć razy albo sześć. Przeważnie robię na oko, słuchajcie. Cyk. Przez oczko. I zaciągamy. Cyk. Teraz, słuchajcie, już wam pokazuję ciężarek. No, o, czterdziestogramowy akurat ciężarek tutaj będę używał. I zakładamy go po prostu tutaj przez te, przez tu takie oczko, słuchajcie. Cyk. Cyk. Teraz właśnie tą gumką nakładamy. O, słuchajcie. I tu już mam zestaw gotowy. Słuchajcie, a cały zestaw już wam pokazuję, jak się prezentuje. Dwie gumki samozacinające będą dociągnięte do samego końca. I zobaczcie, jest ciężarek nad ciężarkiem, tak jak na rzyka. Chytą jest zestaw. Tak się to całe prezentuje. Stoperki, tu loce zestaw, no daję go na sztywno. Koralik, krętlik do szybkiej wymiany z gumką i ciężarek. A teraz już wam pokazuję test hardkorowy i wam udowodnię, że się to nie matle. Słuchajcie, tak się prezentuje cały ten zestaw kompletny. Jeszcze raz wam pokazuję.
I już robimy test. Tak, słuchajcie, zestaw mam w ręce z wędką, jak widzicie, i zobaczcie teraz. Byle jako o ziemia, o, zobaczcie, jak on skoczy, ten zestaw. Nie ma pomatłany, patrzcie, po takich ciepaniach. Teraz wam go odbija od namiotu. Słuchajcie, zestaw od namiotu na ziemia spod. Nie ma pomatłane. Nie ma pomatłane. Jeszcze raz wam pokażę ten zestaw po ziemi. Obejście se ciepia. Hop. Podskakuje ciężarek. Podskakuje. Tak kilka razy wam pokażę, o. Na boki. I zestaw jak był, tak je, słuchajcie, nie ma prawa się pomatłać. Tak się zapinają na ten zestaw karpiki, jak widzicie. Dolnia warga. Zestaw to wam pokazywał. I piękny kaperek.